Hej, dzisiaj chciałam Wam przedstawić moje nowe koniki schleich. Są to dwa konie, źrebak i klacz, ale przedstawię Wam je kolejno, więc tak. Pierwszym konikiem, którego wybrałam w sklepie, była Malaga. Natomiast drugim konikiem był źrebak. Wyrażajcie opinię o tych koniach w komentarzach, a teraz zapraszam na krótką sesję zdjęciową o Maladze i Iskrze.
I have a heart, I swear I do, but just not, baby, when it comes to you. I get so hungry when you say you love me. If you know what's good for you. I think you're hot, I think you're cool. You're the kind of guy I'd stalk in school, but now that I'm famous, you're up my anus. Now I'm gonna eat you, fool. I eat boys up, breakfast and lunch. Then when I'm thirsty, I drink their blood. Carnivore animal, I am a cannibal.